Witajcie. Z tej strony Kraver, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Minecrafta, sezon pierwszy. Naszą zabawą będzie przetrwanie, w tym oczywiście jakże ciężkim świecie, gdzie jesteśmy górniko, rzeźniko, stolarzo, handlarzem i oczywiście odkrywcą. I musimy przetrwać w jakże trudnych warunkach. Oczywiście mamy do dyspozycji bardzo dużo możliwości, jak i konstrukcji, dzięki którym możemy się bronić, bądź ulepszać wszystko. Przepraszam. Tak więc, zaczynając Minecrafta, chciałbym wam przekazać pewną bardzo ważną jedną rzecz. Mianowicie, przed chwilą grałem przez prawie 2 godziny, zrobiłem prawie 2 odcinki i niestety okazało się, że nie miałem włączonego mikrofonu, przez co cały stworzony świat od początku się nagrał, ale bez dźwięku. Tak więc niestety go usunąłem, bo uznałem, że ten let's play ma być, jakby to powiedzieć, z komentarzem. I zacznijmy od nowa, znaczy nie od nowa, zacznijmy od pewnego momentu, gdzie już jestem, chociaż jestem na samym początku gry, dopiero próbuję przetrwać tą drugą noc, trzecią. Więc się nie przejmujcie. No, więc tak naprawdę z tego wszystkiego, co wam chciałem przekazać, to to, żebyście oglądali, subskrybowali, komentowali, jeśli wam się podobało. Jeśli nie, to oczywiście nie musicie, możecie iść do innych let's playerów. Bardzo zachęcam, jest bardzo dużo fajnych ludzi, typu Magdalena, Maria Monika, Rock, Rojo i tak dalej. Oczywiście na nich się czasami wzoruję, chociaż ja mam swoje techniki nagrywania i swoje, jakby to powiedzieć, złote rady. <clears throat> I dodatkowo proszę was bardzo o jedno. Jeżeli będziecie komentowali filmik czy coś, zwracajcie uwagę na to, że ostatnią wersją, którą grałem w Minecrafta, był 1.2, czy tam 1.3, jak weszło rozmnażanie zwierzątek i chyba te takie magiczne spellbooki, że można było wszystkie przedmioty ulepszać za doświadczenie. I na tym przestałem. I to było tak z rok, 2 lata temu, jak jeszcze nagrywałem Fallouta, pierwsze odcinki dla was. Więc pewnych informacji, jakby pewne dźwięki, mogę być zdziwiony, wystraszony, więc naprawdę bardzo was proszę o jedną rzecz. Po pierwsze, starajcie się za bardzo nie krytykować mnie za to, czegoś nie wiem, bo chcę w jakiś sposób odkrywać to wszystko, a nie mieć gotowe jakieś, wiecie, to przetrwanie, typu biorę dwie deski, biorę kamyczek i nagle o, wychodzi siekierka, a nie, że wszystko będę wiedział. Bez sensu. To ma być jakby taki survival. A druga opcja jest taka, że jeżeli macie jakieś pomysły, bądź wiecie, jak coś zrobić, albo na przykład, nie wiem, tu postaw to, tam złap potwora, tak, proszę piszcie mi to, będę bardzo wdzięczny, ponieważ tak naprawdę to jest dla mnie istotne i to będzie komunikacja między nami, a wami. Nami jako kravergameplays, zespół cały, a wami jako widzami, dla których tak naprawdę tworzymy. I powtarzam jeszcze raz, nie tworzę tego dla pieniędzy. Oczywiście jakieś profity pieniężne dostajemy z tego, ale wszystkie są przeznaczone na cele charytatywne. Więc tak naprawdę tworzę to dla was, dla oglądalności. Jako oczywiście nagrywacz Minecrafta, bo są inne osoby, jeszcze nagrywają Fallouta, inne Settlersy i tak dalej. Ale żeby dłużej nie przedłużać, zapraszam was do gry. Oczywiście wtedy nazwałem świat kravergameplays. No i co? No i wio, ludziska, wio. Nagrywam wszystko w rozdzielczości HD. Już tam jakieś rzeczy zdobyłem, drewko, nie drewko, trochę 6 jakichś tam trzciny, czy tam więcej, troszkę śniegu, bo oczywiście mam śnieżny biom. Przed chwilą pumpkin zdobyłem. To wszystko odkładamy do naszej dziupli. No i zaczynamy przygodę. Jesteśmy w tak pod ziemią taką jakby. O Jezus, noc. Może prześpimy się jednak. Jesteśmy w biomie śnieżnym. Tundra i tak dalej. Mam już pierwsze żelazo, które zdobyłem, bo tutaj, jakby to powiedzieć, jesteśmy w kopalni. No, tam było trochę żelaza. Daleko się nie zagłębiałem, bo się bałem. Tu zasadziłem pierwsze sobie jakby na chlebek pożywionko, bo tak naprawdę coraz gorzej jest z jedzeniem u mnie. Muszę starać się przetrwać te wszystkie susze. I teraz dopiero zaczynam kombinować, gdzie wybudować domek. Słonko dopiero nam wstało, za co się bardzo cieszę, z czego się bardzo cieszę. No i co? Tam jest creeperek, który najlepiej jakby wybuchł w wodzie. Chociaż moim zdaniem powinien dać takie coś, żeby creepery jednak... Dobra, chodź do wody. Okej. Dzięki. Nie wiem, po co są te atramenty, co one mi dają, więc jeżeli macie <laughs> na taką solucję, proszę mi to powiedzcie, bo tak naprawdę autentycznie nie wiem. Chyba to jest kolor, ale czy na pewno, to wam tego nie powiem, dlatego oczekuję waszej odpowiedzi. Zabawa będzie polegała na to, żeby to nagrywał seriami, czy no odcinkami. Czyli inaczej, przedpowiem, słuchajcie, teraz ścinam drzewo, za chwilę się widzimy. No i cyk, cyk, przełączam ten i się widzimy za chwilkę i ja już mam drewno. Oczywiście ja będę w tym czasie ścinał, ale żeby wam nie nudzić, nie zanudzać was oglądaniem, jak 546 drzewo obcinam siekierką moją wspaniałą, no to zrobimy w ten sposób. Oczywiście to, co tutaj widzicie, ja to też pierwszy raz widzę, bo za daleko się nie odsuwałem. Z tego, co widzę, mam potężne lasy i mam węgiel. Mam nadzieję, że filmik się nie będzie opóźniał. Jeśli będzie się opóźniał, przepraszam was, ale coś tu się dziwnego dzieje z tym Minecraftem.
Czego wam nie potrafię logicznym zdaniem opisać. Minecraft to Minecraft ma swoje prawa, jest oparte niestety o technologię Javy, której ja nie lubię. A jakby to powiedzieć, też jestem w jakimś stopniu programistą, ekonomistą. Żeby nie przedłużać, tutaj jak wycinałem ostatnio, oczywiście wycinałem, robiłem jakieś dziwne akcje, żeby zdobyć żelazo. Spotkałem się z bardzo dziwnymi dźwiękami, które mnie po prostu przeraziły. Tak jakby pluskanie czy coś. No ten dźwięk to każdy zna. O, słyszycie? I nie wiem, co to cholera jasna jest. Jak byście mogli mi opowisać, to może bym się mniej bał, ale kompletnie boję się tam cokolwiek zdziałać. Dlatego ja za przeproszeniem stąd spieprzam. I chyba tyle. Krótki wstęp wam dałem, więc ja teraz pójdę do domku, nazbieram trochę drewna i się będziemy widzieli w kolejnym odcinku. Bo czas wybudować jakiś normalny chaciak, który będzie miał kuchnię, łazienkę, prysznic i salon. Tak więc dzięki wielkie i za chwilę się widzimy. Trzymajcie się. Siemanko, to będzie mój pierwszy pojedynek z pająkiem, którego właśnie spotkałem, więc jestem Kraver i dalej lecimy. O i jas, dostał. Dostał, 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 dostał. Okej, więc <laughs> pierwszy pojedynek w tym świecie. Z pająkiem o imieniu John. Tak go nazwiemy. Ja oczywiście troszkę drewna narąbałem, troszkę powiększyłem sobie tam nieco drewienko macie. I trochę kamienia ogarnąłem. Jakby teraz powiedzieć, czas chyba coś pobudować, co nie ludziska? Ja bym chyba coś wbudował po drugiej stronie. Bo jakoś śnieżne biomy mnie nie rajcują. Więc zrobimy sobie tak, że weźmiemy... Nie wiem, co weźmiemy, da się spać dzisiaj? Spać możesz tylko w nocy. Aha. Dobra. Tego nie potrzebujemy, nie potrzebujemy. To się przyda, tego nie potrzebujemy. Co potrzebujemy? Potrzebujemy na pewno kamienia. Pumpkinów nie potrzebujemy na razie. Żelaza chyba też nie. Drewna potrzebujemy mnóstwo. Drewna tak naprawdę najwięcej, bo z tego będzie dom zrobiony. No i pochodnie, żeby oświetlić go w środku. Oczywiście tutaj mamy szkło, które zaraz przerobimy na... Tak, dobrze myślicie. O czym myślę? Szybki. Dobra.
To chowamy. Zobaczymy, jak stoimy z czasem. Ok, więc lecimy na drugą stronę. Wow, jest kawałeczek. Ale tam będzie fajny teren. Mam nadzieję taką. Bynajmniej mam taką nadzieję, ha, ha, ha. Hopsa, hopsasa, hopsasa. Taki płaski teren. Chociaż zobaczymy jeszcze, czy coś tam fajnego dalej jest. Albo na sam... Widzicie tą górę? Ona mnie korci, żeby tak zagospodarować. No, kurde, w środku. Tam pustynia jest, my mamy kaktusy. No, wiecie co? Najpierw wybudujemy sobie w tym miejscu domek. Taką fajną willę, a potem zrobimy jakiś wjazd i całą tą górę przerobimy. Na taki olbrzymi, fajny budyneczek. No dobra. Więc każdy domek trzeba zacząć od pseudo-fundamentów. Więc teraz sobie zrobimy w tym miejscu workbencha. <laughs> Workbench. Postawmy go tutaj. Zrobimy sobie skrzynię. Dobra. Skrzyń niech będzie trochę, bo one się oczywiście przydają. Do skrzyni załadujemy wszystko, co tak naprawdę możliwe. No i zaczynamy, moi drodzy mili. Sobie tutaj jeszcze przydałoby nam się tak naprawdę łopata. Łopata, tak, łopata. No to bierzemy łopaty, budujemy. Okej. Wyrównamy sobie troszkę teren. Dobra. Tak naprawdę nie wiem, jak dużą tą chatkę chciałbym wbudować, więc na razie sobie tak ogarniemy w miarę możliwości ten domek. Piach też się przyda. Albo momencik. Sprawdzę coś. Czy tego domka nie wybudować na tym wzniesieniu?
O, i tam jest widok na pustynię, jak widzicie. Tam jest widok na las. No, to wzniesienie. Więc zrobimy taki myk, że ja to wzniesienie trochę wyrównam i to postawimy naszą hacjentę. Więc widzimy się za chwilę. See ya. Siemaneczko, to znów ja, Kraver. No i lecimy dalej z budowaniem. Właśnie przybiegłem do mojego kochanego magazynku z drewnem i już wam pokazuję moje szkielety budowli. Mianowicie koło tej góry wbuduję na samej górze tej skałki, oczywiście trochę wyrównałem teren, ale zacząłem tu wyrównywać gdzieś, ale postanowiłem, że jednak chcę mieć na szczycie taki oto, na razie są fundamenty mojego domku, będzie dość duży i z biegiem czasu po prostu ten dom się powiększy o takie drabinkę do góry i potem będzie tam tunel do tej góry. Oczywiście bardzo kocham duże domy i domy, które posiadają filary, dlatego tu jeszcze na dole nie ma filarów pod nami, ale zaraz będą. No i co? Teraz robię sobie podłogę. Jeżeli macie jakieś pomysły, że są jakieś nowe rodzaje drewna, można inaczej układać czy coś, proszę piszcie mi to w komentarzach, bo to dla mnie bardzo cenne będzie, tak naprawdę. Ponieważ no, każde ulepszenie jest fajne. Z tego co pamiętam, dywany się robiło tak naprawdę z wełny, chyba to się już nie zmieniło w Minecrafcie, ale na przykład podejrzewam, że jakieś, nie wiem, okna czy coś, może są jakieś nowe wzory, może można robić jakieś dziwne elementy związane z oknami. No tak naprawdę nie wiem, no bo nie grałem, więc jeżeli macie taką możliwość, że możecie mi to przekazać, będę bardzo wdzięczny. No i z góry przepraszam za takie gadulstwo, ale najzwyczajniej w świecie lubię biadolić. Widzę, że u mnie z jedzonkiem jest tak, jakby to powiedzieć, jestem ciągle głodny. Dobra, i teraz tak. Aha, to by wypadało zniszczyć. O ja fuck. A to kurna zawsze coś, znaczy, ach. Oj, logika, logika, Kraver, logika się kłania. I chyba podłogę skończyłem, widzicie? To jest taki, jakby to powiedzieć, zakątek. To będą małe filary wybudowane, żeby niby to podtrzymujące. Tutaj w ogóle gdzieś wejście zrobię, takie fajne. Nie wiem jeszcze z której strony. Chyba zrobię wejście z dwóch stron tak naprawdę. No jak widzicie, to jest jedna wielka podłoga. Teraz mam w planach, że i tutaj zrobimy taki jeden fajny wielki ogród i obgrodzimy takim płotkiem kosmiczny, tak wielki. Jakieś stajnie, nie stajnie. Oj, coś mi tak pachnie, że to będzie bardzo fajna rzecz.
No, więc na razie mamy podłogę i do zobaczenia za chwilkę, jak zobaczycie kolejny elemencik. See ya. Ok, hello, jestem teraz właśnie na pustyni i przyszedłem tutaj po piasek. Ponieważ potrzebuję piaseczek do naszych pięknych okien w naszym pięknym budynku, który niebawem będzie. Mam już fajny pomysł tak naprawdę na drugie piętro, jakby je zbudować, więc mam nadzieję, że je ujrzycie niebawem. I tak naprawdę nie wiem, jak w ogóle zrobić z tym domkiem, czy przypadkiem pokazywać już, jak go wybuduję, czy jednak seriami, czy jak. Bo tak naprawdę zaraz chyba zobaczycie pierwszą część tego budyneczku. Tam w oddali widać już jakieś zarysy. No ale jak wam to powiedzieć? Najbardziej w tym budyneczku brakuje mi czego? Drewna. Tak, dobrze myślicie. Niestety drewno jest bardzo tutaj wykorzystywane. Z uwagi na to, że dom jest dość spory i jest prawie cały drewniany. No, cały. Bo jedynymi elementami, które nie są drewniane, są fundamenty. Jeszcze nie mam schodów jakichś epickich, więc dużo wam to nie da, ale póki co jest zarys budowli. Są drzwi i tak dalej, i tak dalej. Wszystko porozplanowuję. Nie, nie, to nie będzie taka bryła. Ja go bardziej rozbuduję i on będzie bardziej, jakby to powiedzieć, emocjonujący. <laughs> Ale żeby to uczynić, potrzebuję drewna. A żeby mieć drewno, muszę wziąć to, muszę wziąć tak, muszę wziąć tak i muszę wziąć tak. I co? Lecimy dalej. Postaram się z wami teraz ogarnąć co nieco związanego. Ok. Z wydobywaniem piaseczku. W ogóle zrobimy takie coś, żeby nie było. Zrobimy taki tunel sobie. Oj, tam się akurat przyda sporo szkła. W ogóle mam pomysł na hall, mam pomysł na drugie piętro, żeby było jakby takie, żeby bryła drugiego piętra wychodziła na filarach przed dom. Znaczy wiem, dziwnie to brzmi, ale jak sobie tak wyobraźcie, namalowałem na kartce, naprawdę mogło to nieźle wyglądać.
Tylko tak naprawdę jeszcze nie wiem, czy mi starczy materiałów na to. I na pewno to nie będzie w tym odcinku. Ale jak to się mówi, pomysły zawsze warto zapisywać, bo najlepsze pomysły zawsze wpadają w najmniej oczekiwanych momentach, tak więc żeby nie stracić z linii tego, to na co człowiek wpadł, warto to gdzieś zapisywać. Teraz sobie powydobywam trochę piaseczku. Oczywiście domek będzie jednopiętrowy, tego co kojarzę. Tak, jednopiętrowy. I tak naprawdę nie wiem jeszcze, co zrobić z piwnicą, ponieważ on jest na takiej jakby górze, ale nie wiem, czy ta góra jest w ogóle zdatna do tego, aby piwnica na niej istniała. Już wam mówię, o co chodzi. Cała zabawa opiera się o to, że dom leży w takim dziwnym kształcie, że położony na takim dziwnym kształcie, że piwnica... Inaczej, dom jakby stoi na trójkącie i wiadomo, że piwnicy nie możemy zrobić tak szerokiej jak dom, ponieważ trójkąt na samej górze jest bardzo wąski. Dlatego albo piwnicę po prostu wbuduję w ziemię, czyli zrobię jakieś schody, nawet, nie wiem, 10 poziomów w dół i dopiero wtedy zacznę rozbudowywać, ale to będzie mało profesjonalne, bo oczywiście będę się bunkrował w ziemi. Więc jakby całą piwnicę, magazyny, te inne elementy wolałem wbudować w bardziej, jakby to powiedzieć, pokazowy sposób, czyli gdzieś na górze, z boku, jakaś chatka, na filarach może coś ustawione, bo w ogóle mam taki pomysł, żeby cały dom był jakby taki w fazie, taki latający. Znaczy był fundament oczywiście, ale sporo elementów stało właśnie na takiej bazie, że są filary gdzieś poustawione i jest jakiś budyneczek, który stoi na filarach. Tak więc troszkę wam opowiedziałem, to co widzicie, to widzicie i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Z tej strony był Kraverek, oglądaliście kolejny odcinek serii Zagrajmy w Minecrafta, sezon pierwszy. I w kolejnym odcinku, mam nadzieję, poznamy bałwana Zygfryda oraz zbudujemy drugie piętro w naszym domku. Zachęcam do subskrypcji, komentarzy. No i dzięki. Trzymajcie się, ludziska. See ya.